Degustacja serów, win, miodów, nalewek, domowych wypieków, pokazy mody, czy wreszcie wspólnie odtańczony polonez to atrakcje, jakie zaoferował uczestnikom pikniku serowo-winnego Mariusz Dziedzic-Małkiewicz. Były też promowane książki profesora Stanisława Adamczyka i gospodarza przedsięwzięcia. Oprócz koneserów win, serów i innych wyrobów w pikniku wzięli udział parlamentarzyści, samorządowcy. Największą jednak atrakcją było zwiedzanie serowarni. Piknik serowo-winny w Drygulcu rozpoczął się od odtańczenia poloneza. W pierwszej parze dostojnie kroczył Mariusz Małkiewicz-Dziedzic z Katarzyną Batko. Pary za wykonanie chodzonego zostały nagrodzone gromkimi brawami. W części oficjalnej organizatorzy podziękowali za obecność samorządowcom, posłance, właścicielom stoisk. Ze sceny o winiarstwie, produkcji serów mówił Marceli Małkiewicz, właściciel winnicy sandomierskiej, gdzie robione są doskonałej jakości wina. Podkreślił, że osoby, które dziś w Drygulcu prezentują swoje wyroby, łączy syndrom niespokojnych rąk. Marceli Małkiewicz zwrócił szczególną uwagę na to, że podczas procesu produkcji wina czy sera nie używa konserwantów.
Wszyscy na pewno dzisiaj wystawcy, którzy tutaj są, przykładają ogromnie dużo uwagi do produktów, z którego powstają dalsze produkty, z półproduktów. Na pewno łączy nas to, że wszyscy to robimy z ogromnym sercem, zaangażowaniem. Chce nam się przetwarzać, chce nam się pokazywać. Na pewno wszyscy mamy zespół niespokojnych rąk, nie potrafimy usiedzieć na miejscu, chcemy pokazać nasze zdolności. To na pewno nas wszystkich tutaj łączy. W winie najważniejsza jest jakość owocu. O niego dbamy osobiście, dbamy o każdy krzew z osobna, pielęgnujemy owoce zdrowe, wino powstaje bez żadnych konserwantów. Tak powstaje produkt, który każdemu smakuje, który zaskarbi sobie najbardziej wymagające kubki smakowe każdego odbiorcy.
Organizator pikniku Mariusz Małkiewicz przyznał, że to chyba ostatni jego piknik jako organizatora, ale liczy na dzieci, że one będą kontynuować jego pomysł organizacji takich spotkań. Podkreślił, iż jego cała rodzina zajmuje się inną dziedziną produkcji. Małkiewicza dziedzica bardzo cieszy reakcja ludzi podczas zwiedzania serowarni. Spiritus movens pikniku autorytatywnie stwierdził, że ser krzemień pasiasty produkowany w jego serowarni smakuje lepiej od najlepszej czekolady oraz że ten gatunek sera podbije rynki nie tylko w Polsce. Marzeniem seniora rodu Małkiewiczów, który już realizuje, jest powiększenie dorobku pisarskiego.
Jeśli już robię te sery, to oświadczam tu Państwu, że ten ser krzemień pasiasty podbije Polskę, a jak gdybym miał chęć i siłę, to i Europę by podbił. Ale nie mam takiej potrzeby. I na co mi tyle pieniędzy?
Chłop, który 40 parę lat sadził kapustę, ogórki, nagle robi szósty rok sery. Nie jest to takie proste. Wino zrobić trudno, sery jeszcze trudniej. Moim celem życiowym w tych ostatnich, nazwijmy to dwudziestoleciu, to jest pisać. Trochę napisałem już, ale trzeba to jeszcze wydać.
Barbara Jagiełło i Anita Kamińska wraz z innymi członkiniami KGW Drygulec oferowały domowe wypieki i inne wyroby garmażeryjne. Panie zbierają się w siedzibie koła i wspólnie przygotowują potrawy, które następnie trafiają na stoiska podczas festynów i innych imprez. Ich sztandarowe wyroby to pierogi i gołąbki.
Mamy pyszne gołąbki, pierogi ruskie, pierogi z kaszą i z grzybami, z mięsem.
Pierogi z mięsem i z Mamy też przetwory własnoręcznie wykonane, oczywiście ciasto, tak, pajdę.
Przepyszne ciasta u nas w remizie.
Mamy tutaj tak swoją siedzibę i wykonujemy tam razem wspólnie pracując i tak.
Pomagamy sobie wspólnie. Byliśmy na targach w Kielcach, w Opatowie.
W Kielcach, tak. W tamtym roku byliśmy w Opatowie na Dożynkach. Tam też wystawiałyśmy się.
Byliśmy.
No, wystawiamy się na tutaj, na taki, o, w tamtym roku u pana tutaj też byłyśmy, Małkiewicza też byłyśmy.
Małkiewicza też byliśmy zaproszeni.
No mieliśmy festyn u siebie na Drygulcu, też miałyśmy okazję wystawiać.
Z kolei na stoisku Pasieka Rodzinna Stępień z Bidzin można było degustować różnego rodzaju miody z pasieki, która ma już 50 lat. Jej założyciel zaczynał od jednego ula, który jest nadal w pasiece dziś liczącej 150 uli.
Jest to tradycja rodzinna, która sięga już ponad 50 lat wstecz, gdzie nasz dziadek zaczynał przygodę od jednego ula tak naprawdę, którego mamy do tej pory w pasiece. W ofercie mamy przede wszystkim miody tradycyjne, wielokwiatowy, lipowy, akacjowy, faceliowy, jak również miody kremowane z naturalnymi dodatkami, z owocami, z cynamonem, z kakao, z miętą.
Z sentymentu do dziedzica i całej branży producentów serów naturalnych bez konserwantów przybył były już producent serów Marcin Kutera. Gość z tej branży powiedział, dlaczego zaprzestał produkcji i jednocześnie docenił Mariusza Małkiewicza za hart ducha i wytrwałość w dążeniu do celu.
Sytuacja, jaka jest obecnie na rynku, nie sprzyja takim małym zakładom, albo moje potrzeby i możliwości zmieniły się zupełnie i no, trudno mi było się realizować w tym, co było, natomiast no, nie chcę mówić, że to jest jakaś tam sytuacja, że są jakieś wymówki, po prostu. Bardzo ciężka praca, bardzo dużo zapału, ogromne doświadczenie, wielki mój podziw dla tego człowieka. Przetrwał tyle rzeczy, stworzył kilka firm, kontynuuje Swoje doświadczenie w produkcji serów, która jest najtrudniejsza chyba, bo się konkuruje z koncernami, które miliony, miliardy przeznaczają na marketing.
W części artystycznej był pokaz mody, występ zespołu, który zagrał hity muzyki rozrywkowej, pokaz tańca i pokaz kawaleryjski. Dla TVS z Drygulca Jurek Strzyż.